Minęła godzina dwudziesta pierwsza, trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. W czasie tej nieszczęsnej pandemii wita Was bardzo serdecznie Paweł Seligman. Dobry wieczór. Drodzy, dzisiaj już dwunasty organowy kwadrans. Podczas dzisiejszego spotkania z Wami zagram tylko albo aż jeden utwór, ale za to będzie to tryptyk, czyli utwór składający się z trzech części. I będzie to tym razem nie utwór Bacha, nie będzie to żaden utwór barokowy, ani francuski, ani niemiecki. Będzie to utwór z epoki romantyzmu i to francuskiego, czyli można powiedzieć nurtu tak zwanego symfonizmu w muzyce organowej. Franck oczywiście nie był jedynym, który uprawiał sztukę organową w, w tym duchu symfonizmu, ale był oczywiście pierwszym, czy jednym z pierwszych. W wielu swoich dziełach właśnie wprowadził ten styl, w zasadzie we wszystkich. I jest César Franck między innymi autorem takiego słynnego powiedzenia: moje organy to moja orkiestra. Oczywiście temu myśleniu już nie takiemu, którami przeciwstawieniu tego właśnie organom jako orkiestrze, czyli wielu głosom ośmiostopowym w każdym manuale, zaniżeniu brzmienia, czyli szesnastką w każdym manuale, różnym odcieniom fletów, smyczkowych głosów, pryncypałowych i przede wszystkim też również, co we Francji ważne, języków, głosów językowych. Temu symfonizmowi, rozwojowi tego symfonizmu sprzyjało to, że zaczęto tak budować organy. Jednym z najwybitniejszych twórców, organmistrzów francuskich z tego właśnie Franck mógł swoje pomysły na orkiestrę w organach wprowadzać w życie. Dziś usłyszymy jedno z najpiękniejszych dzieł Francka, choć napisał wiele pięknych dzieł. Napisał monumentalne Grand Pièce Symphonique, napisał e, takie bardzo porywające Pièce héroïque, czyli rzecz o bohaterze, utwór o bohaterze, dedykowany prawdopodobnie Napoleonowi Bonaparte. Ale dziś usłyszymy jego preludium, fugę i wariację h-moll z opusu osiemnastego. Piękny utwór, przyznam, jeden z moich ulubionych, chwyta za serce, przynajmniej mnie. E, składający się, jak sama nazwa wskazuje, z trzech części. Pierwsza część preludium h-moll, następnie fuga poprzedzona kilkutaktową taką na językach introdukcją, no a po fudze wariacja na temat tegoż właśnie tematu z części pierwszej. Życzę wszystkim miłego odbioru, miłego słuchania i zapraszam do wysłuchania preludium, fugi i wariacji h-moll, opus osiemnaście Césara Francka.
Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Życzę dużo zdrowia, dobrej, spokojnej nocy, no i do zobaczenia jutro o godzinie dwudziestej pierwszej. Dobranoc.